Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania prochów ludzkich, wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby prochy naszej siostry wskrzesił w chwale i powołał ją do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszą siostrę. Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Haliny. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszą siostrę życiem wiecznym. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Prowadź naszą siostrę do nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty obmyłeś naszą siostrę wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś ją Duchem Świętym. Przyjmij ją do grona swoich wybranych. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty posilałeś naszą siostrę najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj udział w uczcie Twojego Królestwa. Wysłuchaj nas, Panie. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszej siostry. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twoją służebnicę, Hali. Wyzwól ją z więzów śmierci i daj udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania. Amen. Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechu, a wszystkim zmarłym światła i pokoju. Amen. Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Z prochu powstałaś i w proch się obróciłaś, ale Pan Cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy prochy naszej siostry w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne prochy na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi prochy naszej siostry, gdy przyjdzie w chwale. Witaj, Królowo, Matko litości, nasza nadziejo życia słodkości. Witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina. Nędzne my dzieci, Ewy wołamy, do Ciebie, Matko, z płaczem wzdychamy. Niech nas wspomaga Twoja przyczyna. Na tym padole, Salve Regina.
Zwróć, pośredniczko, na nas wejrzenie, przyjmij łaskawie nasze westchnienie. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina. Prośmy naszego Zbawiciela, by pobłogosławił krzyż, który wznosimy na grobie Jego służebnicy. Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten krzyż, który stawiamy na chrześcijańskim grobie, a ciała pod nim złożone wskrześ do życia trwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Naszą szczerą modlitwą otaczamy dzisiaj świętej pamięci Halinę Stańczyk, którą Pan Bóg odwołał z tego świata, powołał do wieczności. Ale też tą modlitwą otaczamy rodziny najbliższych, pogrążonych w żałobie. Dlatego przyjmijcie tą modlitwę, ale też kondolencje, wyrazy współczucia. To są najtrudniejsze chwile wpisane w nasze życie, kiedy odchodzi ktoś bliski, kogo bardzo kochamy. Tak jest to w chwili przecież obecnej. Ale tutaj, przy grobie świętej pamięci Haliny, spoczywających zmarłych w waszej rodzinie, niech rodzi się żywa wiara, chrześcijańska wiara w życie wieczne. Jej samej nie mówimy żegnaj, ale do zobaczenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Bardzo dziękuję wszystkim zebranym. Rozumiem, że wszyscy mamę kochali, lubili. Nie muszę jej zalet podkreślać, ale tak tutaj z urną maszerowałem i wykombinowałem sobie, że bardzo podobna była droga Chrystusa. Całe życie służył ludziom, tak jak nasza mama służyła. Był dobry dla ludzi, kochał ludzi. Z kresu życia przeszedł drogę krzyżową, ale chciałbym was wszystkich zebranych jeszcze zapewnić. Ostatnie tygodnie życia mama nie cierpiała. Czyli wszyscy, którzy mamę kochali, mogą być pewni, ostatnie tygodnie życia mama nie cierpiała. Odeszła spokojna, pogodzona z losem, pogodzona z Bogiem. I jestem przekonany, że w tej chwili tam z góry na nas patrzy i podpowiada nam, pamiętajcie o mnie. Jeszcze jedną uwagę muszę na koniec podać. Przed śmiercią mama wybaczyła wszystkim swoim winowajcom i poleciła, abym ja również to uczynił. Przemyślę temat. Natomiast wszystkich zapraszam po pogrzebie do restauracji Hacienda na Partyzantów, to jest wylot ulicy Jesionowej i tam spokojnie już sobie porozmawiamy, kto jakie ma wspomnienia dotyczące babci Halinki. Mówię babci Halinki, bo wszyscy tak znali jako babcię Halinkę. To my spokojnie sobie w tej Haciendzie przy obiedzie jeszcze możemy powspominać. Czyli serdecznie zapraszam gości, restauracja Hacienda w połowie ulicy Partyzantów na wylocie Jesionowej i myślę, że tam jeszcze spokojnie coś możemy sobie na temat naszej ukochanej babci porozmawiać. Jeżeli ktoś chciałby coś dodać, to bardzo proszę. Dziękuję bardzo.